Jeżeli interesujesz się inwestowaniem lub inwestujesz na jakimkolwiek rynku, takim jak akcje, obligacje, E T F-y, indeksy, surowce, płody rolne, waluty lub kryptowaluty, to chciałbym zainteresować się moimi zamkniętymi pozycjami, takimi jak na przykład pozycja na polskim indeksie W I G dwadzieścia, na którym na spadkach zarobiłem około siedemnastu tysięcy złotych, pozycję na kawie, na której na wzrostach zarobiłem około stu tysięcy złotych, czy pozycję na spółce P X L W, na której w ciągu dwudziestu czterech godzin zarobiłem trzydzieści pięć procent, co przełożyło się na zysk w wysokości siedmiu tysięcy złotych. Dlaczego Ci o tym wszystkim mówię? Ponieważ wyniki wszystkie te osiągnąłem, inwestując tylko i wyłącznie z trendem. Trend jest to najskuteczniejsza technika inwestycyjna w długim terminie czasu i najbardziej odpowiednia dla inwestora indywidualnego dzięki autorskiej technice, jaką stworzyłem. Potwierdzają to wyniki moje i uczestników moich warsztatów, których jej nauczyłem. Inwestowania z trendem może nauczyć się każda osoba, niezależnie od wieku. Potrzebuje tylko do tego odpowiedniej wiedzy, doświadczenia i cierpliwości. Pozwól, że się teraz przedstawię. Nazywam się Robert Smug. Inwestowaniem zajmuję się już około piętnastu lat. Moją jedyną techniką inwestycyjną, jaką w tej chwili się posługuję, jest gra z trendem, którą jeszcze raz powtórzę, uważam za jedną ze skuteczniejszych technik inwestycyjnych w długim terminie czasu. Już wkrótce poprowadzę bezpłatny webinar, na którym opowiem Ci, jak sam możesz zacząć skutecznie inwestować z trendem i osiągać dokładnie takie same wyniki, jakie ja osiągam i uczestnicy moich warsztatów. Zapisz się na to szkolenie już teraz, klikając w link pod filmem albo nad filmem. Klikając w ten link znajdziesz także datę i godzinę najbliższego takiego spotkania. Podczas tego spotkania opowiem Ci o pięciu krokach, jakie musisz podjąć, aby móc skutecznie inwestować z trendem. Opowiem Ci, dlaczego technika ta nie wymaga dużego zaangażowania czasowego i im mniej czasu poświęcamy na inwestowanie, tym osiągamy lepsze wyniki. Opowiem Ci także, jak możesz opanować własne emocje i ryzyko. To wszystko, aby zrealizować własne cele osobiste i finansowe. Każda osoba, która zapisze się teraz na ten webinar, niezależnie od tego, czy będzie mogła wziąć w nim udział, czy nie, otrzyma ode mnie specjalną mapę myśli, która będzie zawierała najważniejsze punkty związane z moją autorską techniką inwestowania, które będę omawiał podczas tego szkolenia. Zapisz się na ten webinar teraz, klikając w link pod filmem albo nad filmem. Podczas rejestracji wystarczy, że tylko podasz swoje imię i adres e-mail, na który zaraz po zakończeniu procesu rejestracji otrzymasz wszystkie niezbędne informacje na temat tego spotkania, a w dniu szkolenia otrzymasz także link do pokoju webinarowego. Jeżeli nie będziesz mógł znaleźć tych informacji, sprawdź proszę swój folder spam. Do zobaczenia na szkoleniu, które może zmienić Twoje podejście do inwestowania. Pozdrawiam, Robert Smug.